W zadaniu trzecim mamy rozwiązać najpierw takie równanie, a więc zaczniemy od tego, że 1 całą i 3 czwarte przeniesiemy na prawą stronę. Czyli mamy 3a równa się 2 całe i 1 piąta odjąć 1 cała i 3 czwarte. Czyli lewą stronę przepiszmy, no a tutaj musimy to sobie sprowadzić do wspólnego mianownika, czyli wspólnym mianownikiem dla 5 i dla 4 będzie 20. Czyli tak, o, to sobie zapiszmy na razie w takiej postaci. Czyli tutaj piątkę mnożyłam przez 4, a więc 1 też muszę pomnożyć przez 4. Tutaj 4 pomnożyłam przez 5, żeby mieć 20. Czyli 3 także mnożę przez 5 i mamy 15. Widzimy, że najlepiej będzie sobie teraz całości włączyć, no bo od 4 15 nie odejmiemy. Czyli najlepiej zrobić to na tej zasadzie, że mamy 2 razy 20, 40 plus 4, 44 dwudzieste. Odjąć 1 razy 20 to 20 plus 15, 35 dwudziestych. No i teraz spokojnie wykonamy sobie odejmowanie. Czyli 44 odjąć 35 to będzie 9 dwudziestych. 3a możemy zapisać jako 3 razy a. Jest to równe 9 dwudziestych, czyli obie strony należy podzielić przez to, co mamy przy a, czyli podzielić przez 3. Czyli a to będzie 9 dwudziestych podzielić przez 3, czyli przez 3 pierwsze, a więc 9 dwudziestych mnożymy przez 1 trzecią. Czyli to sobie w takiej postaci zapiszmy. No i teraz możemy wykonać tutaj skracanie przez 3, czyli 3 podzielić przez 3 to 1, 9 podzielić przez 3 to 3, czyli a to będzie 3 dwudzieste. No i mamy rozwiązane pierwsze równanie. Spójrzmy teraz na równanie drugie, czyli w podpunkcie b mamy 1 całą i 2 trzecie minus 5c równa się 1 cała i 1 czwarta. Czyli tym razem przeniosę sobie to minus 5c na stronę prawą, a 1 całą i 1 czwartą na stronę lewą. Czyli 1 całą i 2 trzecie przepiszmy. Odejmiemy 1 całą i 1 czwartą i wtedy to będzie równe 5c. Tutaj także nie mamy wspólnego mianownika, ale dla trójki, dla czwórki wspólnym mianownikiem będzie 12. Czyli już ten wspólny mianownik możemy sobie zapisać. Czyli tutaj z trójki, żeby otrzymać 12, musiałam wykonać mnożenie przez 4, czyli 2 także mnożę przez 4 i 2 razy 4 to 8.
Z czwórki, żeby otrzymać 12, to wykonałam mnożenie przez 3, czyli 1 także mnożę przez 3 i otrzymam 3. No i to będzie równe 5c. Widzimy, że tutaj spokojnie możemy sobie wykonać odejmowanie. No 1 odjąć 1 to będzie 0, 8 odjąć 3 to będzie 5, czyli 5 dwunastych równa się 5c, a to można zapisać jako 5 razy c. Czyli żeby wyznaczyć sobie c, musimy obie strony podzielić przez 5. Czyli to sobie teraz zróbmy. No i dzielimy przez 5, czyli 5 dwunastych dzielimy przez 5 pierwszych i otrzymamy c. Jeżeli wykonujemy dzielenie, to mnożymy sobie przez odwrotność, czyli 5 dwunastych mnożymy przez 1 piątą i to będzie nasze c. Skracamy przez 5, czyli c będzie równe 1 dwunastej. No i to będzie drugie rozwiązanie. No i jeszcze spójrzmy na podpunkt C. Tu też mamy równanie. 1 druga P podzielić przez 1 całą i 3 czwarte i to będzie równe 8. Czyli nam przy tym P przeszkadza ta 1 cała i 3 czwarte. Czyli ponieważ tutaj mamy dzielenie, to musimy obie strony pomnożyć przez 1 całą i 3 czwarte. Wówczas po lewej stronie nam zostanie tylko 1 druga P, a tutaj mamy tak 8, czyli 8 pierwszych razy i zamieńmy to sobie od razu na ułamek niewłaściwy. 1 razy 4 to 4 plus 3, 7, czyli 7 czwartych. Możemy to sobie skrócić przez 4, czyli tutaj mamy 1, tutaj mamy 2. 2 razy 7 to 14, czyli 1 druga P równa się 14 pierwszych, czyli po prostu 14. No i to, co mamy po stronie lewej, czyli tą 1 drugą P, można zapisać w takiej postaci. To jest dokładnie to samo, czyli żeby teraz pozbyć się tej jednej drugiej, skoro mamy mnożenie, to należy wykonać dzielenie właśnie przez 1 drugą. Zatem P będzie równe 14 pierwszych podzielić przez 1 drugą, czyli P to będzie 14 pierwszych razy odwrotność 1 drugiej, czyli 2 pierwsze, czyli P to będzie 28 pierwszych, a więc 28.